Witam serdecznie. Wspólna inicjatywa naszej imprezy, która się zbliża małymi krokami, 24 marzec, lodowisko w Oswiecimiu. Razem z Ryszardem Skórką spotkaliśmy się w Wieliczce i doszliśmy do porozumienia, żeby zorganizować galę boksu zawodowego w Oswiecimiu. Łukasz Wawrzyczek, Dawid, miejscowi zawodnicy. Łukasz bardziej znany, bo więcej walk zawodowych. Dawid dopiero zaczyna w boksie zawodowym, więc debiut. Dodatkowo Krzysztof Szot, Paweł Głażewski, Karolina Owczarz. Szykujemy to promocyjnie, dzięki Wam możemy to już zacząć od dzisiaj promocję. Chcemy zacząć od godziny 20, 24 marca. Walki również nie chcemy zapomnieć o boksie amatorskim, gdzie bokserzy zawodowi zaczynają swoje kariery. Czyli dwie, trzy walki amatorskie, później boks zawodowy. Zaczniemy od Dawida albo od Karoliny, to jeszcze zobaczymy, ustalimy z telewizją Kanał Plus. I Łukasz będzie walczył przed walką wieczoru, Paweł Głażewski, walka wieczoru 12 rund. Zaczęliśmy ten projekt, no, powiem szczerze, no, przed Nowym Rokiem to za dużo nie mieliśmy tutaj. Ryszard jest takim głównym kołem napędowym. Oczywiście rozmawiamy z władzami miasta Oświęcim. Też liczymy, że nas wspomogą. Duży projekt, duża hala, duże lodowisko. Więc wiadomo, że promocja. Łukasz, no dobrze, że Łukasz jest, bo Dawid to jeszcze zawodnik, powiedzmy, który dopiero rokuje. Przyciągnie też swoich fanów, bo dawno nie boksował. Miał przerwę, trochę go odkurzyliśmy ostatnio i poważna walka go czeka 24.
No muszę właśnie na początek powiedzieć, podziękować tutaj Tomkowi Babilońskiemu oraz panu Ryszardowi Skórce, którzy podjęli się tego projektu zorganizowania tej gali. Jest to, tak jak właśnie mówił Tomek, jest to wielki projekt o wielkim budżecie. <clears throat> Co dla mnie osobiście, no jest to moja czwarta walka po przerwie dwuletniej. Zapewne będzie to najważniejsza walka, ponieważ przed własną publicznością miałem okazję już pokazywać się przed własną publicznością, ale nie tak dużą i to było w wydaniu amatorskim. Teraz będę miał po raz pierwszy okazję pokazać się w walce zawodowej z dobrym zawodnikiem, no więc cieszę się bardzo z tego, no i mam nadzieję, że pokażę się z jak najlepszej strony.
No tak, akurat nasze miasto dość ma bardzo duże tradycje bokserskie, począwszy właśnie od Unii Oświęcim od lat 50., z przerwami aż do dzisiaj. Przez różne kluby tutaj były na terenie Oświęcimia i okolic. No cieszę się, że utrzymałem się ja tutaj na boksie zawodowym. Dawid także zaczyna karierę tą zawodową. Teraz już jest nas dwóch tutaj na tym terenie. No i cieszę się, że będę mógł się pokazać przed tak wielką publicznością. Mam nadzieję, że będzie całe lodowisko i chętnie zapraszam 24 marca. No, staram się to, ja ciągle pracuję i staram się to łączyć z pracą. Staram się wstawać wcześniej przed pracą, biegać. I po pracy mam salę gimnastyczną. Teraz byliśmy 8 dni na zgrupowaniu w Wiśle, dzięki właśnie sponsorowi, który nam sfinansował tą możliwość dobrego przygotowania do tej walki. Teraz każdy z nas się rozjeżdża do klubów. Ja trenuję teraz w Białymstoku, Dawid tutaj się będzie przygotowywał. W lutym wejdę na sparingi, mam tam z kim sparować w Białymstoku. No i w marcu przyjeżdżam tutaj parę dni przed galą. Już tylko skupię się na walce i na koncentracji do walki. Będzie to pokazywała telewizja, tak jak tu wspominał Tomek. I telewizja też ma swoje wymagania, też ma, nie może to być słaby przeciwnik, więc będzie to mocny przeciwnik. No i jest kilka nazwisk rozpatrywanych. Myślę, że już niedługo zostanie to podane do prasy. I robimy wszystko, żeby pod tego przeciwnika się przygotować.
Bardzo się cieszę, że pierwszą walkę stoczę w Oswiecimiu u siebie. A co dalej, no to już szczerze, no, boksowałem amatorsko. No i starałem się właśnie przejść na zawodowy boks, no bo jak wiadomo, no brak pieniędzy w boksie amatorskim, no i dalej.
Czujesz jakąś różnicę, adrenalina, zawodowstwo?
A to na pewno jest co innego i bez kasków jest oczywiście, no jest i całkiem inaczej, inny sport. Z trenerem Jankiem Sybikiem, który on mnie przygotuje do tej walki. No i cały czas trenujemy. No w Wiśle my byli z Łukaszem, tak jak już tutaj nadmieniam, byliśmy z Łukaszem w Wiśle, trenowali mnie też z trenerem Jankiem i teraz u siebie będziemy się przygotowywać na dzień dzisiejszy. Na pewno będę się starał być lepszy, prawda? Z walki na walkę być lepszym, ale no zobaczymy, czas pokaże.
Będzie klub w Oswiecimiu, Unia Boxing Oświęcim. Zapraszam wszystkich chętnych, całą młodzież, kto ma tylko ochotę. I będziemy starać się jak najlepiej, żeby to nam szło w dobrym kierunku.
Zobaczymy.
Czyli młodzież to ma być rekreacja czy zawodowa sekcja?
Teraz będzie otwieramy amatorską grupę. No i coś myślę, że pomożemy tutaj zawodowcom w tym, co robią. Robią dobrze. Niech robią.
Czyli razem współdziałacie, tak?
Tak.
Chodzi nam, żeby ta impreza wypadła właśnie nie tylko sportowo, organizacyjnie, ale frekwencja. Dlatego zaczęliśmy 2,5 miesiąca wcześniej promocję. Trzeci raz jesteśmy w Oswiecimiu, będziemy pewnie jeszcze nie raz, żeby tą imprezę właśnie nakręcić i żeby załapał tutaj kibic, boks zawodowy, żeby zagościł i z roku na rok, żebyśmy właśnie wracali do Oświęcimia i poziom sportowy i organizacyjny będzie coraz wyższy. Więc mamy nadzieję, że zawodnicy, których promujemy, czyli można ich nazwać młode wilki, tutaj pokażą dobry boks i kibice docenią to hokeja i również też będą przychodzić na boks.
Pełna hala w Oswiecimiu to 3,5 tysiąca ludzi. Na innych galach jakie pan miał frekwencje?
To zależy gdzie, bo wiadomo, że wychować kibica to trzeba latami, tym bardziej, że większość ludzi chcą nazwisk. Nazwiska ciężko jest wypromować bez medii. Nad tym pracujemy i szczerze mówiąc, wracając do pytania, no to mieliśmy najwięcej w Legionowie 3,5 tysiąca ludzi na hali koło Warszawy, a na Torwarze mieliśmy 2200, więc to nie był jakiś dobry wynik, ze względu, że tam były różnego typu zamieszania, ale mniejsze imprezy też mają to do siebie, że możemy też pokazywać właśnie tych zawodników, którzy w pewnym momencie kariery mają chwilę prawdy, tak? Tak jak właśnie Paweł Głażewski, który będzie boksował 24 w Oświęcimiu.
Będzie to moja czwarta zawodowa walka. Debiutowałam 16 września na Torwarze. I kariera w sumie rozwija się dość szybko, bo jestem bardzo młoda, jestem obecnie jedyną zawodową pięściarką w Polsce. A jeżeli chodzi o Oświęcim, no to wiadomo, liczę na jak najlepszy występ i kiedy patrzę na zaangażowanie właśnie tych organizatorów, czy osób właśnie wszystkich dookoła, którzy pomagają jakoś zorganizować jak najlepiej tą galę, to aż nie mogę się w sumie doczekać tego 24 marca, <laughs> bo gala naprawdę wydaje się, że będzie naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Wiem, że byłaś na meczu z Cracovią i byłaś podobno pod wrażeniem pełnej hali.
Tak, i sam mecz zrobił na mnie bardzo duże wrażenie, a przede wszystkim kibice, którzy z tak wielką werwą, z tak wielkim zaangażowaniem wspierali swoją drużynę dopingiem i frekwencja też była niesamowita, także byłam pod bardzo, bardzo dużym wrażeniem.
Pojawiło się skandowanie Łukasz Wawrzyczek.
Tak, co było w ogóle też <laughs> dużym zaskoczeniem. Tym bardziej, że Łukasz, jak sam mówi, nie miał możliwości pokazywania się jeszcze na zawodowym ringu tutaj u siebie w mieście w Oswiecimiu, także bardzo miłe zaskoczenie.
No, tak jak mówiłem już w poprzedniej wypowiedzi, jest to dla mnie tak samo coś nowego. Jest to w ogóle moja czwarta walka po przerwie dwuletniej, gdzie jeszcze tak szczerze rok temu to ja myślałem, że nigdy nie wrócę do tego boksu, a tu minął rok, okazuje się, że znaleźli się ludzie, którzy chcą zorganizować tutaj galę, czyli w jakiś sposób mi zaufać, że jednak warto dlatego Łukasza zrobić tą galę, zobaczymy, jak dalej pójdzie. I to jest takie dla mnie bardzo budujące i jestem bardzo podekscytowany tym. No i tylko robić swoje, przygotować się dobrze i dobrze wystąpić na tej gali, to jest takie najważniejsze dla mnie. 14 lat temu, kiedy byłem tutaj na tej gali, wtedy miałem 12 czy 13 lat. Byłem pod wrażeniem wtedy, już wtedy tej gali i tak złapałem bakcyla na to pięściarstwo. Wtedy to była gala kickboxingu, ale ogólnie na sporty walki złapałem taką, że tak powiem, zajawkę. No i tak nie wiedziałem, że 14 lat później będę miał okazję to samo tutaj walczyć, prawda? Także to tak jeszcze podwójnie mnie motywuje. Jeżeli chodzi, może ja i Dawid, czy Karolina i Paweł Głażewski, zachęcimy młodych ludzi, żeby przyszli do tego boksu po takiej gali, bo ja pamiętam, że na tamtej gali też walczyła Agnieszka Rylik, walczyła Iwona Guzowska. Nie wiem, czy pojawiły się tam potem dziewczyny na tej, ale może Karolina będzie przecierała te szlaki właśnie dla kobiet, żeby także się nie bały i próbowały swoich sił w boksie amatorskim, a może i później zawodowym, prawda? Także może my też zachęcimy tych młodych ludzi, żeby zaciągnąć ich do sportu, nie stać pod blokiem, pod sklepem, pod różnymi rodzajami, a może przyjdą do nas do klubu. Takie to jest zamierzenie naszego klubu.